Dawno nie było Amonga i w sumie to dzisiaj będzie taki krótki odcinek, bo nagrywałam odcinek chyba, nie wiem, z 5 razy i mi się nie nagrał, więc teraz <laughs> gramy taki króciutki. I w sumie mogę wam XD powiadomienia z Discorda, sorry. O nie! O nie! O nie, to widać. Przepraszam was, nie zwracajcie na to uwagi. No i naucz się chodzić. Ktoś się ma nauczyć chodzić. Ale dobrze, może powiem wam, dlaczego odcinek jest spóźniony, bo należą wam się wytłumaczenia. O, fajnie, crewmate'ik, pozdrawiam. To wam mogę w sumie opowiedzieć. Dlaczego? No w sumie to chociażby, że odcinek... Czekajcie, muszę... To jest taki task na zapamiętywanie, że... Więc mi pozwólcie. To, a nie, od dołu to, sałata, no. To, sałata, pomidor, cebula i to? Jest, mam, to mogę wam opowiadać i w sumie to mogę wam opowiedzieć, że byłam dzisiaj na spacerku. Oj, może troszkę ściszę giereczkę. I byłam dzisiaj na spacerku i mogę wam nawet pokazać chyba kilka zdjątek z tego. Tylko ogarnę taska, o co w nim chodzi. Aha, mam chyba ustawić dobrze. No to niech leci. No i mogę wam pokazać kilka zdjątek z tego. Tylko muszę się skupić na tasku. No, dobra, niech leci. Ciach. <laughs> Sorki, że ja tak odstępuję troszkę od historii. O, dobrze, i mogę wam pokazać kilka zdjątek i na tych zdjątkach jest też mój piesek. Patrzcie, to jest jedna zdjątka. To jest jedno zdjątko. To jest drugie zdjątko i to jest trzecie zdjątko. Zatrzymam wam to na chwilkę i obejrzyjcie sobie zdjątka. Już? No dobrze, ciach, ciach, ciach. Ale dobrze, bym chciała jeszcze pozdrowić. Czerwony mam pytanko, dobra. Ale chciałabym wam jeszcze... Aha, chciałabym pozdrowić Milenę. Chciałabym pozdrowić Kocyk i chciałabym pozdrowić typa, który się pytał, czy na YouTubie, czy na TikToku. <laughs> Sorki, nie pamiętam twojego niku. Skoczę do kanału i to wyłączę, sorka. Aha, teraz zniknęło mi powiadomienie i nie mogę, więc kozak.
Dobra, ja dałam skipa i w sumie wygłosowaliśmy czerwonego. Nie wiem dlaczego, ale git. Przepraszam, naprawdę nie zwracajcie uwagi na te powiadomienia, proszę was. Nie zwracajcie na nie uwagi. Dobrze, co? Gdzie ja? Aha, ja tu być, to ja iść tam i ja się znowu zgubić zaraz w elektryku. Tak, tak, dobrze mówię, się zaraz zgubić w elektryku, bo ja się tylko gubić w elektryku zawsze. Nie no, <laughs> serio, ja się ciągle gubię w elektryku. Ale wygraliśmy pierwszą rundkę, więc kozak jest. Aha, nie ma. Dobrze, ten kolor też może być. Ja tak patrzę co chwilę na to powiadomienia i sobie myślę. O, właśnie moja przyjaciółka, nie wiem, czy widzieliście, napisał XD. Przepraszam za nią, że Ola ma pisiola. Subskrybujcie kanał, za takie coś się należy subik, okej? Ja, jak Donald Trump. Okej. Spoko, ale Ola ma pisiola. Boże święty. Naprawdę subik się należy za takie coś. Oj, należy się. Ojej, oj. Masakra. Oni tam piszą z botem. Ja pierdzielę. O! Zaczyna się robić ciekawie, wam powiem. Rekord. Idziemy sobie tutaj. Myślałam, że tu ktoś będzie, a tu nikogo nie ma. Zawiodłam się, lol. Nie, czyli... O, po prostu już... Nie, ja tych powiadomień nie czytam, bo w sumie one nie mają żadnego sensu. Zadźgałabym go, ale... Aha, to jest tak jakby impostor, więc impostora zadźgać niestety nie mogę. Ciach, ciach, ciach. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie wiem, co mówić, ale tu jest bug i nie widać. Dobra, ej. Ola. Uciekam. Uciekam. Nie, nie uciekam. Ja sobie tutaj zostanę, wiecie co? Ja przeczekam te kilka sekund. Ej, może będę udawać awka? Czy nie? Nie wiem, w sumie boję się, bo tak tą osóbkę tak tam zabiłam i w sumie nie wiem. No, nikt tam chyba nie wchodzi. Nie widać tego, jak się tak przechodzi, więc super. No, chyba nie wpadłam. Aha, myślałam, że tu coś jest. Jakby czekajcie, chcę przejść po schodach. Nie. Ej, w sumie fajnie wygląda chodzenie po schodach, tak.
Nie, proszę, on będzie mówił, że ja go gonię. Nie. Nie, ja go już muszę dogonić do końca. Zaczęłam to. Zaczęłam. No nie, zaczęłam go gonić. Zaczęłam go gonić. Ej, mam w sumie pomysł, co powiem. Mam pomysł, co powiem. Mam naprawdę pomysł, co powiem. Może mnie nie złapią. Idę do góry. No, co to jest? O, tutaj zrobię niby taska, zrobię tutaj kabelki i będę czysta. Mam nadzieję. Jeszcze nikt tam tego ciała nie zgłosił, więc subcio. Bo wiesz, <laughs> po faszolce się pierdzi. Przepraszam, a po co śmieję? Ja was przepraszam, naprawdę, no. Ten bot jest mądrzejszy od Gosi. Mówię teraz całkiem poważnie, Gosia, przepraszam, ale taka jest prawda. Gosia, ty jesteś głupia troszkę. Ale tak tylko troszkę. Naprawdę, no troszkę, no nie obrażaj się. Nie, Tusk to świnia. Tusk. Nie, dobrze, nie, ja przestaję zwracać uwagę na to powiadomienie. Przepraszam. Po prostu przepraszam. I napiszę może, że... Czekajcie, który to? Nie, którego ja goniłam? Granat fejkuje przełączniki. Nie było alarmu, żeby naprawiać światło. XD. Wołali. XD, wołali mnie. No wołali mnie, no cicho tam. Ja głosuję na czarnego. Albo nie. Ja bym dała skipa. Ja bym skipa dała. No, w sumie widziałam. Albo grasz, albo wypadasz, baby. No nie. Ej, to jest nie fair. W sensie, no tam nie to, że ja jeszcze nie pokazało ejected, tylko pokazało, że no. Dobra, ja wchodzę jeszcze raz.
Nie znam tej mapy do końca. Nie znam tej mapy. Nie znam tej mapy. Nie wiedziałam, że to przełączniki. O nie. <laughs> Czekam i jest 10 na 10 i ten, popisałam się z ludźmi, na czacie powiedziałam, że mam kanał i w sumie ktoś się mnie zapytał i się zainteresował. Oni tam Discordem się wymieniają. Okej, już nareszcie jest początek gry, szkoda, że mnie złapali <laughs> z impostorem, ale dobra, to nic. Dawaj mi, kim będę. Impostorem, kurde! Ej, ale to była reakcja taka. Impostorem, Nie, dobra. Przestanę, może tak ten, o tak, o tu se stanę. To akurat wiem, że to nie są światła, tylko to... Gosia to mi wysłała. Tylko wiem, że to jest akurat normalne. Tylko, okej, już, to by mi się zrobiło, to akurat... Leż. Sorki, ja cały czas tak patrzę. Kurde, went, went, went. Dziękuję. Wenta. Wenta zrobiłam. I teraz znowu went. I kryształu chyba nie widać. Uuu, hu, hu. Gdzie? Mhm. Aha. Dobra, w cargo i ktoś went z długim nikiem. Ty masz długi nick. Różowy i fiolet czyści. Cyan albo pomarańcz z impo. To kogo dajemy? Tutaj w tej rundzie też. Ja byłem w kreo zamknięty i task robiłem. Ja przy krysztale. Ale nie dziwne, widziałem naprawdę skrawek nazwy i to była długa nazwa. Przecież moja nie jest długa. Koloru nie widziałeś? Mamy trzech potwierdzonych i no. Dobrze, że mnie nie podejrzewają. Ej, w sumie nie wiem, jak widział nazwę, ale spoko. Mówię, że widziałem tylko skrawek. No to skoro widziałeś nazwę, to czerwony kto jest potwierdzony.
No, ale skoro widziałeś skrawek, to skąd wiedziałeś, że to jest w całości długa nazwa XD? Dobra, zaraz będę. Okej. Wierzę mu, dziwny argument, ale wierzę. Dobra, nie, to ja daję skipa. Różowy, czerwony, dobra. Nie, szybko, szybko skip. Okej, zdążyłam. No, każdy dał skipa, lol, co mi internet. Nie, internet, Boże święty. Chyba dostałam spam na Messengerze, taki cichy, taki. Tak, dostałam spam na Messengerze. Dzięki, kochana klasa. Ale długie. Dobra, przepraszam, dostałam taką długą wiadomość z grupy harcerskiej i no, bo było przekazanie i tak w sumie, no. Później sobie zobaczę, nieważne, tam nieważne, totalnie nieważne, nie, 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 nie. Nie widać, nie wiem, chyba nie widać tego. Chodzi mi o prysznicę, że nie widać, jak się robi prysznicę, ale nie jestem pewna, więc już nie będę ryzykować. Okej. Kto zwołał? Czerwony. Po co? Czerwony stał ze mną w living. Po co? To na bank cyjan albo pomarańcz. Cyjan albo pomarańcz. Do kogo strzelamy? Do kogo strzelamy? No. No, dawaj kogoś. A może ty nie, cyjan, to pomarańcz najpierw. To poma... Nie no, po prostu dam pomarańcza najpierw, już nie będę pisać, bo to będzie dziwne. Okej. Tylko nie, już głosują osoby powoli. O, klimacik nam zrobiłam. To żeby impostor miał gdzieś. No to już cargo ciało, to powinieneś był wszystko widzieć. Dobra, dawajcie. Dobra, dawaj. Dobra, dawajcie. Git, git, a umiesz. Dobra, tam już chyba nic nie będzie ważnego i dali skipa. No dobrze, dobrze, że nie widać, kto głosował, bo by pewnie mnie wygłosowali albo kogoś innego. No dobrze, już skip to był taki. No, dwóch impostorów jeszcze jest w grze. Ciekawe, kto nim jest. No, jak ktoś to ogląda tam, to jejku, dobra. To akurat może troszkę ściszę, bo to jest mega głośno, przynajmniej u mnie. I no, nie, ja to idę naprawić. Już.
0, 0, 0, 0, okej. To był akurat bardzo fajny kodzik i no okej. Spoko. W sumie to teraz chyba mogę być czysta, skoro naprawiłam to od razu i uwielbiam to robić. Uwielbiam się bawić tymi toaletami. Toalety są super, ale nieważne. Fajna mapa, tak, gramy sobie, idzie za mną impostor i idziemy i w sumie nie wiem, co robić. Pójdę może tam i wyjdę sobie z tamtej strony. Ej, powiem, że cyjan czysty, bo byłam z nim pół rundy. No, napiszę, że cyjan czysty, bo byłam pół rundy z nim. Pomarańczowego bym zabiła, ale nie, bo przecież wtedy by powiedzieli, że to ja. W sensie, czajcie, że... No. Tak. Uuu, uhu. Cyjan czysty. Cyjan czysty. Pół rundy z nim byłam. Cyjan czysty, pół rundy z nim byłam. Garnat biegł stamtąd. Garnat. Tak. Ja jestem garnat. Jestem garnat. Chyba nie sel, bo garnat stamtąd. Widziałam czarnego po drodze w... Nie w Enigmy Room, tylko w tym holu. W tym holu. W tym holu widziałam. Ale kłamie, byłem w Bringu cały czas. No to XD. Widziałam cię. Nawet pomarańcz może, bo on zresztą też był, tylko tam gdzieś poleciał. No. No tak. Ale przedtem. Cyjan dla mnie. Nie no, muszę to zrobić, Cyjan, przepraszam, ale no. No, nikt nie dał na mnie, dzięki bardzo, sorry, że dałam na Cyjana, bo by wywalili pomarańczowego. Ach, no dobrze, tie. To gramy dalej. Tutaj się znowu zrespimy, otworzymy sobie drzwiczki. Nienawidzę tak otwierać drzwi, nienawidzę. Nie cierpię. Dziękuję.
Okej. Już i ciach. Okej, mamy git. Taska miałam. I byłam w Gaprom. Ja w Gaprom byłam. Ja w Gaprom byłam. Bo są dwa impo i nas zabija. Ojoj, wywalimy Cyjana, jestem jego pewny na 75%. Przecież byłem w meeting. No i co? I chciałem zgłosić. Czarny był czysty z poprzedniego fraga. Z tego samego względu. Ja w Showers i chyba nigdy nie zrobię tych ręczników. <laughs> Cyjan roznosi się o poprzednią rundę. No, w sumie Cyjan, zwaliłeś. Zwaliłeś tą grę impostorem, nie? Ale co ja zawinąłem w poprzedniej rundzie? Obwinili najpierw granata. Cyjan, jestem z tobą. Jestem z tobą, a ty... Dobra. Moim zdaniem Cyjana pozbyć najbezpieczniej. Jaki vent, bo granat leciał do Showers. No, to prawda w sumie. I no to... Co tam dalej? Aha, teraz według mnie grat i potem okej, jestem impostorem. Ale ty, czarny, jesteś kompletnym idiotą. No jest, zamówiłem. Nie, ani od razu nie wentowałem w tej grze. Bo cię rozgryzłem. Ja ani razu nie, mnie nie widzi. No to czekamy na głos niebieskiego. Wentowałeś w... No to ja daję skip vote. Aha, i Cyjan jeszcze musi zagłosować. No, wziął. Ej, słaby jest to, że on sobie wyszedł po prostu. No źle grał jako impostor, no to trzeba było dobrze grać. Do Briga wchodzimy. Dobra, powiem, że zrespiłam się z pomarańczowym. No, zrespiłam się z pomarańczowym i no i fajnie. Może to im coś da takiego. Mam wrażenie, że kursor jest mniejszy tutaj. Hejka. Hejka. Hej, czarny. Siema. Hejka.
Siemka. Widzę cię. Widzę twoje nogi. Siema. Siemka. Siemka. No nie trzyma. Ej, on ma bezpieczną odległość ode mnie. W sumie może i dobrze. Siemka. Dobra, idę do siebie. Dobra, ja chcę, żeby on sobie szedł ode mnie. Muszę tędy <laughs> przejść, bo on będzie chodził za mną cały czas, więc muszę iść od niego. <laughs> Sorry, czarny. Jeżeli to oglądasz, to pozdrawiam cię bardzo serdecznie, jesteś super. O, rura, ale fajna rura. Potańczę se na rurze. Potańczę se na rurze, potańczę se, tańczę na rurze, pogchamp, pogchamp. Tańczę na rurze, tańczę na rurze, <laughs> tańczę na rurze. Tańczę, o, skąd ty się tu wziąłeś? Ja, siema, siema, siema. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ej, ale w sumie to przez to, co ja teraz robię, to oni nie mogą pomyśleć, że jestem ta, że ja jestem czysta. No bo w sumie mam tak. Powiem, że skończyłam taski, więc po prostu byłam sobie na mapie i no, w sumie to jest dobre to, co robię teraz. O, pa, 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 pa. Pa, pa. <laughs> Jezus Maria, co my robimy? Jestem impostorem, a bawię się z crewmate'em, którego nawet nie znam, ale pozdrawiam cię. To jest moja taktyka na wygranie, że wtedy powiem, że skończyłam wszystkie taski. Dobra, i co mi powiesz teraz, czarny? Co mi powiesz, czarny? Idź płakać. Oj. Nikt nie zginął, racja? Nie wiem. Chyba nikt. Granat. To jeszcze nie skończył zadań. Ja skończyłam.
Na mapie. Chodziłam. I czarny. Czysty. Oj nie, ja skończyłam, Jezu. Nie masz pewności, czarny. No, chodziłeś i dziwnie, że ciało nie ma. Bo taski skończyłam. To, co miałam robić. Zbyt długo nie było ciała, schodziłem za granatem. No dobra, możemy skip i wtedy robimy taski. Nie. Nie mam już tasków. Nie mam co robić. Spróbuję go znaleźć i z nim biegać. To najpierw czarnego, potem róż. Reszta może stać przy przycisku. Skip. No dobra, no to skip. No dobra, każdy dał skip. I w sumie to nie mam pojęcia, co robić. I muszę zabić jeszcze. Nie no, jeszcze kilka osób by się przydało zabić, żeby ugrać tą grę. Okej, teraz on za mną chodzi. W sumie to nie wiem, co porobić. Ej, to sobie wezmę, sprawdzę sobie admina. Communication, dobra. Oni tam są i ja sobie sprawdzam to. Dobra, jestem tutaj. I tu są dwie osoby. Jak będzie jedna, to postaram się... Nie. Idę sobie stąd. Ja, ale wy nawet nie wiecie, jaka ta gra jest stresująca teraz dla mnie, nie? Jest tak stresujące, kurde. Muszę go dogonić. Muszę go dogonić. Już. Jest! No nie! Ten, jak on się nazywa? No nie! Czarny czysty. No nie! Chyba każdy żyje.
Chyba każdy żyje. Chyba każdy żyje. No to niebieski nam zostaje. Czarny mi śmierdzi. Kurde. Wiecie, jak to możliwe, że POM zgłosił i nie żyje? Czarny jest potwierdzony, kolego. Granat już nie kłam, wywaliłem impostora. Nie, nie, nie żyje, tylko wyszedł. I przedtem biegłeś od Showers. Kurde, no. <laughs> I to jest teraz takie stresujące. A tam było ciało. W sumie to nie ogarniam miejscówek mapy. Nie ogarniam miejscówek mapy. Mapy. Sorry. Sorry. Ej, nie, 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 nie. Ja daję czarnego. Nie, proszę. Nie! Kurde. Kurde. No dobra. No dobra, no. Ja się będę z wami żegnać, moi drodzy. No to papa. Jesteście super.